Wraz ze sklepem move kropka p l mamy dla Was specjalną zniżkę na W W E dwa K siedemnaście. Wpisując podane kody na wybraną platformę otrzymacie określony rabat. Zapraszam wszystkich do zakupu. Link i reszta informacji w opisie. Moi drodzy, witam Was, e, wszystkich w kolejnym odcinku W W E dwa K siedemnaście My Career. Jak zapewne słyszycie, mój głos, e, może brzmieć nieco inaczej. Tak, jestem chory niestety, dlatego też, e, natężenie odcinków jest troszkę mniejsze. No i generalnie Universe nie, nie wrzuciłem też, bo i N B A My Career, bo nie mogłem mówić. Nie wiem, czy dam radę jutro wrzucić, postaram się, ale niczego nie obiecuję, nie? Także sorry bardzo. Dzisiaj ewentualnie jeszcze wrzucę z N B A My G M Yy, wstępniak, w którym będziecie mogli się wypowiedzieć, jaką drużynę mamy objąć. Dobra, po ostatniej walce z Pitero, dzisiaj co my tu mamy? O, jest Pitero. Jest Pitero na TakeOver. Big Cass jest tutaj. Fajnie, fajnie. Mogę zrobić run-in. Samoa Joe chciałem, ale rywalizacja po prostu się usunęła, więc może, może jakaś rywalizacja z, z Pitero? Czemu nie? Mo-, post-match run-in. Post-match interview run-in. Pitero. Zobaczymy. Ok, moi drodzy, rozpoczynamy galę N X T TakeOver Brooklyn, New York. Będzie na pewno ciekawie tutaj. <clears throat> Zobaczymy, czy, czy damy radę pokonać dzisiaj kogo? Fandango chyba, no to nie jest jakiś też mega kozacki rywal, no ale... Ale miejmy nadzieję, że, że będzie wszystko git. Okej, lecimy Big Cass, tutaj ten, no i tutaj już, jak wiemy doskonale, będzie interwencja, tak jest. Z tym, że interwencja po meczu. Mógłbym w sumie zainterweniować podczas meczu i doprowadzić do przegranej na przykład Petera, to by miało w sumie większy sens, ale z drugiej strony mogę też zainterweniować po, znaczy zainterweniować, pojawić się po jego walce i, i tam dalej yy, rozpocząć jakąś większą rywalizację z tym zawodnikiem. Czy tak rzeczywiście będzie, przekonamy się już za moment. Yy, W związku już wybrałem Petera jako mój target, jako mój cel, to prawdopodobnie też, y, będzie automatycznie zwycięzcą tego starcia na TakeOver z, wraz z Tysonem Kiddem, znaczy przeciwko Tysonowi Kiddowi. Yy, Także zobaczymy, zobaczymy i co tutaj przygotuje nam gra. Tak jest, jest już zwycięstwo Pitero, widzimy, a my biegniemy sobie, biegniemy. Tutaj proszę bardzo. Aha, okej. Od razu proszę bardzo uderzenie, yy, przy wykorzystaniu tych, znaczy tego narożnika. Jeszcze tutaj Kolejna akcja od naszego zawodnika szykuje się tutaj dla nas. Znaczy od nas jeszcze. Ale jup, tak jest, Pitero zalewa się krwią. I długo nie zwlekając, możemy przejść już do wykończenia naszego dzisiejszego przeciwnika. Proszę bardzo, tak jest, Pitero wbity w matę. To jest definitywny koniec tego zawodnika. Wysyłamy wiadomość. Wysyłamy wiadomość. Samoa Joe się nie udało po prostu, bo jak próbuję nawiązać rywalizację z mistrzem N X T, to <clears throat> przez to, że jestem piąty w rankingu dopiero, no to gra mi na to nie pozwala. Także super po prostu, naprawdę się bardzo cieszę. No okej, możemy teraz przejść do ataku, znaczy do ataku, do walki z Fandango na N X T TakeOver. Już bym wolał walkę z Samoa Joe nawet w non-title meczu, no ale skoro okej, skoro mamy walczyć z Fandango, no to w porządku. Skoro tego chcecie, twórcy, okej. Jednakże naprawdę wolałbym już powoli iść po tytuł, chociaż okej, no dobra, no może po rywalizacji z Pitero, może po wygranym feudzie z Pitero ruszymy wtedy na N X T title, po N X T title i tutaj z Samoa Joe znowu rozpoczniemy jakiś już konkretny program, na gdzie na szali znajdzie się właśnie to mistrzostwo N X T. No ale póki co musimy się zadowolić tym, co jest. <coughs> Przepraszam was za kaszel, no ale może mi się zdarzyć on tutaj podczas tego odcinka. Dobra. Wejściówkę sobie pominiemy. Fandango tym bardziej. Yy, I przejdziemy od razu do rzeczy. Przejdziemy od razu do, do walki. Fandango tutaj pewny siebie, jak widać. No musimy pokazać, że mimo wszystko to... O Jezu, to było słabe. To było słabe. Hurricanrana się szykuje od Fandango. No proszę, ja jestem <coughs> zaskoczony. Ale okej. Jeszcze Fandango tutaj w ataku. No niezbyt dobrze rozpoczęliśmy to starcie. Nie wyobrażam sobie, że mógłbym przegrać tą, tą walkę. To by było naprawdę mega, mega słabe. Teraz y, trochę ciosów i jest jeszcze łokieć prosto w szczękę Fandango. Jeszcze łokieć. I jest kontra, jest odpowiedź od Fandango. Proszę bardzo, Irish Whip jest kontrowany i jest jeszcze tutaj kolejne uderzenie od tego zawodnika. I jeszcze Senton. Już powoli wszystko tutaj zaczyna nam się lepiej układać. Jest kontra mimo wszystko od Fandango. Będzie odpowiedź, tak jest. Ale za dużo już tych kontr zmarnowałem. No właśnie. <coughs> I teraz będzie problem. Teraz Fandango przyjdzie do ofensywy, będzie backbreaker. Jak najbardziej. I jeszcze tutaj Fandango. Okej. W porządku, jeszcze tutaj się szykuje kolano. No tak. O! Tego się nie spodziewałem, że Fandango w ten sposób będzie chciał nas tutaj zaatakować, no ale kontrolujemy sytuację. D D T.
Mamy teraz seria kopnięć. Troszeczkę osłabimy naszego rywala. Aj, skontrował skubany i będzie teraz ofensywa. A nie, jednak nie, jednak uppercutik z mojej strony. To miło, to sympatycznie, ale już teraz znowu kontra. I clothesline od Fandango. Jeszcze kopnięcie. Co teraz przygotuję? A teraz był unik. Jest uderzenie. Jeszcze gut kick. I kolejne D D T w stronę tancerza, tancerzyka. Okay, jeszcze wyniesienie, fantastycznie. Zrobił to nasz zawodnik. A i będzie, nie będzie seria łokci, będzie tutaj kontra od, od Fandango. I jeszcze supleksik się przydarzył, a tak. No tak. Pięknie, po prostu pięknie. Jeszcze Fandango w ataku. Uwaga, wskakuje już na trzecią linę. <coughs> Ale chcę, żebyśmy się podnieśli. Kaldi jest już na nogach i jest unik. Jest unik, będzie jeszcze jakaś akcja. Suplex, ale skontrowany. Skontrowany za suplex, proszę bardzo, Fandango dalej w ofensywie. Na krawędzi ringu jest nasz zawodnik. <coughs> Nie wiem, co chce zrobić teraz Fandango, prawdę mówiąc, ale dobra. Okej, jest bump. To było dziwne, no ale w porządku, jak chcesz, to spoko. Butterfly Backbreaker. Fantastycznie. I szykuje się alley-oop. Tak jest! Mamy alley-oopa. I będzie próba pinu. Jeden, dwa i kick-outuje mimo wszystko Fandango. Także będziemy musieli tutaj prawdopodobnie zastosować już naszą akcję kończącą. O Jezu. Tak jest, Fandango złapany i wbity w matę. Został już ten zawodnik. Mamy pin i to musi być koniec tego starcia, nie ma innej opcji w ogóle. Jeden, dwa i nie, nie wierzę. I kick-outuje skubany. I kick-outuje. To niedobrze, bo ja już wymiękam, jeśli chodzi o moje gardło, serio. Może Senton? Może Senton zakończy to starcie? O Boże. Jeden, dwa, kick out. Ty sadysto.
Seria jeszcze tutaj uderzeń, kopnięć. Fandango masakrowany. <coughs> Jezus. Jeszcze będzie kolano. Tak jest. Jeszcze może raz senton. Mamy senton. I czekamy, aż Fandango się podniesie. Jest gut kick i będzie też kontra od tego zawodnika. Niedobrze, niedobrze. Russian leg sweep, tak jest. I pin. I pin. <coughs> Od Fandango. Jeszcze Fandango w ofensywie, ale nic z tego nie wyszło, proszę bardzo. Wow, i no neckbreaker. Neckbreaker od Fandango, ten jest już na trzeciej linii, mamy flying elbow. Mamy flying elbow od tego zawodnika. To jeszcze nie koniec, proszę bardzo, będzie kontra. Tak jest. I teraz będzie alley-oop. Nie, nie będzie alley-oop, będzie kontra od Fandango. Nie wierzę w typa, nie? Dobra, jest unik. Odpoczniemy chwilę. Wrócimy do... O Jezu, do ringu. Teraz będzie uppercut. Tak jest. I Fandango zalewa się krwią. Fandango zalewa się krwią. W tym momencie będzie alley-oop, który powinien zakończyć to starcie. <coughs> Oh, god damn it. Dwa, trzy, tak jest. Na N X T TakeOver w Brooklynie, Nowym Jorku pokonujemy Fandango. Bardzo fajnie, bardzo, bardzo optymistycznie tutaj. Mam nadzieję, że dzięki temu zwycięstwu od razu podskoczę w rankingu. Aha, jeszcze automatycznie kliknąłem tutaj taki bajer. No dobra. Jak mus, to mus. To obijemy jeszcze tutaj Fandango, który już i tak zdecydowanie ma dość.
Ale ze mną się... O Jezu, a to aha, bo to jest inne krzesełko. Tak jest. Po Fandango. <clears throat> Fandango został zdemolowany. Okej. Nie chciałbym z nim rywalizacji, więc... No, nie chciałbym z nim rywalizacji po prostu. Już wolę z Pitero, bo to, to może być zdecydowanie ciekawsze, na pewno będzie ciekawsze. Rywalizacja z Pitero. Samoa Joe pokonał o N X T title Scotta Dawsona. No to ciekawe w ogóle, że Scott zawalczył o ten tytuł. <clears throat> Co teraz przygotowała dla nas gra? Mam nadzieję, że jakieś rozwinięcie, a i w ogóle początek feudu z Pitero. W jakiś ciekawy sposób, a nie, że będzie z nim ciągle walczył. Okej, mam walkę z Samoa Joe. Ale wiecie co? No nie, dobra, dobra, postaram się to dograć. Nie, bo chciałem już przerwać, ale postaram się mimo wszystko zagrać to starcie. Tutaj nigdzie nie ma, co ciekawe, Pitero, ale mogę wygłosić promo. Na samym początku najlepiej. Show opener promo. Turn heel promo. A wiecie co? Spróbujmy, zobaczmy. Co my tu mamy? Okej, no rozpoczniemy sobie tym, tym promo. Czy rzeczywiście będzie turn heel? Czy mi się uda, czy znowu to spieprzę? Wszystko jest możliwe, słuchajcie, więc, więc zobaczymy. No mam nadzieję też, że, że w tym momencie Pitero się pojawi, że wyjdzie do mnie. Yy, no byłoby to dobre. Byłoby to dobre, dobra. Aha, okej. Dobrze, możemy to przewijać. Yy, I don't... I don't get why you cheer. Tak jest. Yy, to dobre. I never understand. No dobra, przeczytajcie sami, co? Bo ja po prostu nie mogę, nie? <coughs> What it, <coughs> what it, what is what makes you cheer some people like me and boo others? It's a little perplexing to me, to be honest. Oh Jesus. Usually I'm excited to see. I played by I was okay. While I was busy playing by the rules, I was being passed over for major opportunities. Passed over by people who lied, cheated, or flat out both. Kurde. Their way up the ranks. At the first I thought they were the ones with the problem. It turns out I was wrong. Okay. I can't pay bills? No, we are all in problem.
I don't care about you. Tak jest. I know, I know you are not going to like this. I'm not here saying this because I want to hurt you. I don't want to hurt you. I don't want to please you either because I don't care about how you feel. It's not my job to be your to be your emotional release. Okej. Nikt do mnie nie wbije jednak. Jest to smutne. There's nothing that uh, sickens me more than thinking about how much time I waste waiting, waiting the approval of the W W E Universe. I can tell you how much better I feel now that I don't give a damn about each and every one of you. The only person in the W W E that matters to me is me. Yeah. You should be thanking me. Tak jest. I'd love to thank you for your time, but I'm not thanking you <laughs> losers for anything anymore. To dobre. You should be thanking me for even coming out here. So I'll do it for you. You're welcome. You're welcome for being more of a man than anyone else we cheer for. Heel popularity. I Virtual Coins zdobyłem. Teraz powinien Pitero wlecieć i mi trzasnąć w mordę, ale tak się nie stało. Ciekaw jestem, czy w ogóle odpowie na moje tutaj, na mój atak. Bo ja już właściwie gubię się, z kim mam rywalizację. Bo skoro mogłem go zaatak- skoro mogłem zaatakować yy, wtedy Petera, to niemożliwe, żebym miał teraz rywalizację z Samoa Joe, więc mogę w sumie zagrać tę walkę. <coughs> Co nie? Czemu Sami Zayn versus Bo Dallas mi odpala? Dlaczego? Dla, dlaczego mi o, dlaczego się włącza Sami Zayn kontra Bo Dallas? Przecież to nie ma sensu. To jest... To jest głupie. To jest mega głupie. Ej, naprawdę, nie, nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Co jest przyczyną? Sami Zayn kontra Bo Dallas. Co ja mam do tego? Przecież ja mam walkę z Samoa Joe. Na TakeOver zaatakowałem Pitero po walce. Wygłaszałem promo heelowe. Po co, po co, co, co ma Sami Zayn i Bo Dallas do mojej postaci, do mojej, do, do mojego bycia w tym, w tym uniwersie, w universe, w tym, w tym, w tym brandzie, tak? W N X T. Ej, to jest bzdura. Serio. No, wychodzi Sami Zayn i run in? A, mam, mam zaatakować samego Zayna. Okej. Tego się Sami nie spodziewał. Proszę bardzo, od razu.
Od razu powinien być koniec, a on mnie skontruje. To jest takie głupie. Właśnie. W takich momentach. Okej, Sami. Jest kontra. Jest elbow. Jeszcze jeden. <clears throat> Ciekawe, czy będę mógł go z tego zrzucić. O ile będzie w ogóle dane mi się dowiedzieć. Tak jest. No nie! Skontrował mnie. Co za bullshit. Ale bez sensu. Ja, ja coś wcisnąłem? Serio? Nie, wydaje mi się, że niczego nie wciskałem. No tak, i teraz nie mam kontr. Ja pierniczę. Ale bzdura. Trochę bzdura, nie? No i Sami wygrał. Ale to jest, to jest tak głupie. To było głupie po prostu. Nie, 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 nie. Moim zdaniem to było mega głupie. No i teraz jeszcze walka Samoa Joe, już odcinek jest trochę dłuższy. Nie miałem w, w, w ten... Nie miałem wrzucać takiego długiego. Cholera. Bo ja wątpię, że będę w stanie komentować. Co może się odbić na odcinku później, na starciu, na walce i w ogóle, więc, więc e, troszkę przypał, nie? Troszkę lipa w tym temacie. Mogłem skończyć po TakeOver. Połowa odcinka by była tego, co, co tu jest. No ale dobra. Let's talk about what happened out there tonight. Uh, here's an easy win. Actions matter, not words. <coughs> Teraz mi to rośnie, a przecież nic nie było o, o Pitero, jak wtedy to zrobiłem, bez sensu. Czyli jakby narzucają, chyba tryb mi narzuca po prostu rywala. Że mam rozpocząć rywalizację z Sami Zaynem. Nie jest źle, prawdę mówiąc, no ale z drugiej strony no, wolałbym naprawdę z Pitero. Chyba że znowu w tym trybie jest tak głupio to zrobione, że z zawodnikami stworzonymi, innych, na przykład znajomych z PlayStation, nie możemy mieć, yy, nie możemy mieć rywalizacji, bo w poprzedniej części chyba tak było. Że nawet jeżeli próbowaliśmy wdać się w jakąś rywalizację właśnie z takim zawodnikiem, to nie było opcji. No to jest normalne? No kurde, nie sądzę. <clears throat> Okej, walka z Samoa Joe i proszę, jest, jest cutscena.
Hey, kid, what has been up with you lately? You're looking like you forgot everything you've learned at the Performance Center. Your matches are looking terrible. Get your head in the game.
Ej, kurde, o co ci chodzi, stary? Ja jeszcze nie przegrałem, więc...
<coughs> Oh, goddammit. <coughs> Nie no, sorry, naprawdę. <coughs> Chyba że chodziło tutaj e, ziomkowi o to, że przegrałem ten brawl przed walką z Sami Zaynem. <coughs> Kurczę, sorry, nie, sorry za ten kaszel. Masakra, dobra. Postaram się <coughs> dotr- dotrwać do końca tego starcia. <coughs> Oh, god damn it. Ale jest naprawdę mega ciężko, nie? <coughs> Wiem, że to jest pewnie wkurzające i wam przeszkadza, ale no teraz już nic nie zrobię. Dobra, lecimy. Od razu kopnięcie. A, jestem osłabiony, aha, po tym... <coughs> po tej walce z Sami Zaynem, to to jest dobre akurat, że... Że jeżeli on mi, że, że jakieś zadał mi obrażenia, to to potem ma przełożenie na, na kolejne starcie, że to jest w ogóle. <coughs> To dobre. Tylko głupie jest to, że ja tamten brawl przegrałem. No okej. Joe, uspokój się. To nie jest zabawne, co robisz. Wracamy do ringu, do trzech doliczyli już. Tutaj sędzia z fanami. I D D T. Dla Samoa Joe. I jeszcze uderzenie. Jeszcze tutaj moglibyśmy go troszeczkę poobijać, osłabić bardziej. Proszę bardzo, Airship do narożnika. I jest unik, jest unik od Samoa Joe. Jest teraz kontra jeszcze od N X T Czempiona. Mamy też odpowiedź od naszego zawodnika. Kontruje również Samoa Joe. I Samoa Joe wykonuje uppercut. Lądujemy na macie, niestety. Jest kick out. Podnoś się, stary, szybciej. Proszę cię. No nie, i będzie submission. Fuck this shit. Uwaga, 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 wyjdziemy z tego. Tak jest, wychodzimy. Mamy już dwa i pół gwiazdki. Elegancko, dobra. Bierzemy rozbieg i jest kolejne kopnięcie. Joe znowu ucierpiał. I jeszcze teraz łokieć prosto w czoło. Szykuje się teraz jeszcze senton z drugiej liny. Tak jest. Udało się, okej, jeszcze teraz w ataku jest nasz zawodnik. Proszę bardzo, mamy supleksik. Oj, ale ucierpiał. Czy jest zmęczony po prostu. Nie ma co pinować, to jest bez sensu. Wstawaj, stary, szybciej musisz wstawać.
Przechodzimy do ataku, czy będzie suplex, czy mnie skontruje. <clears throat> Tego się bałem. Jest Irish Whip, ale również skontrowany przez nas i proszę bardzo, jest bump. <clears throat> Możemy się zabawić, będzie jeszcze uppercut z drugiej liny? Nie, nie ma uppercutu, ale jest również przyjemna akcja. Okej. Bierzemy rozbieg tutaj, proszę bardzo, i jest... Chwila, nie, jest D D T! D D T od naszego zawodnika. Jeszcze teraz będzie jakaś akcja. Myślałem, że skontruje, ale na szczęście nie skontrował. Proszę bardzo i... O! Tego się nie spodziewałem, prawdę mówiąc, ale spoko. Okej, obróćmy sobie go. Proszę bardzo, German Suplex. Mamy German Suplex. <clears throat> Welcome to Suplex City, Joe. Okej. Już wyjeżdżasz, tak? Rozumiem. Back suplex od Samoa Joe. Jest pin. Rope break. To dobrze. To mega dobrze. Jeszcze proszę bardzo Samoa Joe w ataku. I jeszcze mamy kolano od Samoa Joe. No okej, spokojnie, spokojnie. Teraz seria łokci znowu od N X T Championa. Starcie jest póki co w miarę wyrównane. trzy i pół gwiazdki jak na razie mamy, a te gwiazdki to są nieważne tam. Bo jak na upartego to five stara można wykręcać co walkę, ale to nie o to chodzi, żeby tutaj nabijać gwiazdki, tylko żeby rzeczywiście to, to show było fajne. <clears throat> Bo gwiazdki w tej grze niekoniecznie tutaj yy, umiejętnie przedstawiają poziom meczu, jego emocje, znaczy emocje związane z nim też i, i w ogóle jeśli chodzi o różnorodność akcji i tak dalej, i tak dalej, o dynamikę. Będzie suplex? Tak jest, mamy suplex, ale nasz zawodnik jest naprawdę już mega, mega zmęczony, staminy brakuje. <clears throat> No ale musimy jeszcze tutaj siódme poty z siebie wycisnąć i jeszcze jedno kopnięcie. No i będzie odpowiedź, tak jest, mamy odpowiedź od Samoa Joe. Tego się bałem. Proszę bardzo, Joe jeszcze uppercut. Wykonuje, jeszcze mamy próbę pinu od niego, ale nie, kickoutujemy. Oczywiście kickoutujemy już. Nawet do jednego nie zdążył chyba doliczyć sędzia. Dobra, kolejna próba submission. Niedobrze, musimy z tego wyjść. Nie mogę dać tutaj się... No nie! No kur... Dlaczego? Przecież, no jakim cudem... No nie wiem czemu. Nie, nie wiem dlaczego mój, ten mój punkcik nagle zwolnił, a jego był szybszy. To na początku mógł być szybszy, a nie, że... Kurde, bzdura.
Aj. Ajajaj. I porażka. No przez to, że jestem chory. Tak, no tak się mogę usprawiedliwiać, nie? Na siłę. Nawet nie wiem, z kim mam rywalizację teraz. To, to jest takie smutne. Serio, nie? No i walka Finna Balora z Hideo Itami się już zakończyła. Finn Balor pokonał Hideo Itamiego w main evencie tej gali. Moi drodzy, i to by było już naprawdę na tyle. Już nie jestem w stanie, nie? Naprawdę nie jestem w stanie. Self-promotion. Zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj... Aha, aktualnie nie mam żadnego rywala. To jest... To jest takie smutne. No dobra, słuchajcie, no nic. Kończymy. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach z tej serii, jak i innych. Na razie, cześć.